No dlaczego ty idiotyczna postacio wchodzisz do tego ognia? Albo teraz, albo nigdy! Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Skimer, to jest prawdopodobnie ostatni jak na razie odcinek Minecraft Dungeons, w którym będziemy sobie robić ostatnią główną misję z tej gry, nie licząc oczywiście D L C i ewentualnie dodatkowych ukrytych leveli. Jeżeli oczywiście chcielibyście, żeby te levele ograć, to zostawiajcie naturalnie łapki w górę i komentarze, a my lecimy do ostatniej fabularnej misji w tej grze. Niezrozumiałe odgłosy, ta jasne, wszystko puszczono od tyłu. Pewnie jakieś ukryte znaczenie, możemy sobie nawet sobie to puścić od tyłu.
Fight your way out.
Goń arcyzłosadnika, musimy właśnie gnoja dogonić, musimy go zniszczyć w końcu. Ło. Ja już zapomniałem, jak się w to gra, halo. Muszę sobie przypomnieć, prawym przyciskiem się strzela. Będę zapieprzać tymi strzałami w ciebie, mordo. Ło, trzeba uważać, to jest lawa. Lol. Halo, kim ty jesteś? Dlaczego się ukrywasz tutaj za lawą? Czemu ciebie nie widzę? Gin w trybie natychmiastowym. Jakiś przycisk. O, podskocznia to było. Okej, okej, czyli na logikę udało mi się tutaj przeskoczyć. No nie, strzały mi się skończyły. Wiedziałam, że to nastąpi. Tylko dosyć szybko się to stanęło. Zaraz jeszcze zginę głupkowato. Ale czekam na idealny moment, żeby nie marnować e, tak od razu tego eliksiru, nie? Dobra, teraz jednak by się przydało podleczyć, bo jest tyle naraz. No nie, spieprzać, kuźwa, wcisnąłem dwa przecież! Oszukali mnie banda złodziei, dwa wcisnęłam przecież, powinno mnie uleczyć. Wypierdzielaj z platformy. Z pisu też możesz. No, tym razem zdążyłem się podleczyć. Spieprzaj stąd. <laughs> Zajebiście. No nie, emeraldy mi też tam spadły. A kuku? No znowu jestem tutaj, co tam? Co tam, jak tam? Gunwiarz ze tarczą. Trzeba zniszczyć tarczę. Dobra, czekaj, bo ta szmata ma taką kolczugę wielką, wielgachną, czy tam burżdygan, whatever. No pal się. Już, no, jak nie, to poprawię młotem. Nie dogonisz mnie! Nie dogonisz mnie, spieprzaj! <laughs> No, hatfu na ciebie, nie wiesz nawet, jak z tego korzystać. Palcie się, kuźwa, enchantujące śmiecie. Ja ci dam enchantowanie. Będę do was strzelać z karabinu maszynowego. Tak przy okazji powiem, że mam nową kartę graficzną R T X, więc mam nadzieję, że będzie lepsze nagrywanko, a jak nie będzie, to się wkurzę niesamowicie, bo przez to, że mam nową kartę graficzną, to nie mam drugiego H D M I. Bo i muszę kuźwa kupować adapter, przejściówkę za sto trzydzieści złotych z DisplayPortu na H D M I. Jak ja nienawidzę DisplayPortu, no. Wszyscy... O, za dużo was, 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 za dużo was! Spieprzam. Za dużo was! Nienawidzę DisplayPortu. Tylko i wyłącznie monitory mają DisplayPort. Wszystko inne, które posiadam, ma H D M I. Nigdy w życiu nie miałam żadnej rzeczy do tej pory, która ma DisplayPort. Ale nie, bo producenci kart graficznych muszą nasrać tych DisplayPortów wszędzie. I tak trzy DisplayPorty, jedna H D M I.
Bo w, w poprzedniej karcie graficznej przynajmniej D V I miałam, do tego już miałam przejściówkę, żeby podłączyć sobie drugi monitor, ale nie, kurde, DisplayPort z jakiegoś powodu. Mi DisplayPort niepotrzebny, ja chcę lepszą grafikę, ale z H D M I. Mogę trafić? O, no i dobranoc. Ja was zesnajpię, a wy nie umiecie. <laughs> Au! A tak! Nagnoi. Jak śmiesz enchantować? Do widzenia z twoją książką. Wypierdzielać na dzień dobry. Jaki quadro kill normalnie, ale zajebiście. Siema, za pleców twoich. Na plecy się patrzy, synek. O, jeszcze ciebie, nic nie zdążę zenchantować. Będziesz patrzył na tą książkę, nie zauważysz, kiedy umrzesz. No nie, no. Chyba ci coś swędzi, arcyzłosadnik. Chyba ci coś swędzi. Ty na dzień dobry wypieprzaj, ty też. A co? Halo? Kim ty jesteś w ogóle, żeby tu się dostawać? Wypierdzielaj. Czekaj, daj mi schaba wziąć! No wypierdzielaj, wkurzasz mnie tylko, hatfuci na tarczę. No i jeszcze ty, no i pękrzał jest mój. Dobranoc? Coś tu jest nie halo. Czemu mi tego nie odblokowuje? Czyżby była jedna osoba, która uciekła sobie z planszy, bo nie chciała sobie umrzeć? A ty! Dlaczego ty tu jesteś, się pytam? Ty już mnie na dzień dobry będziesz wkurzać? No nie! Kurde mać, czemu nie ma jakiegoś innego przycisku, żeby użyć zakichany T N T zamiast strzału? Ja chcę sobie T N T na później zostawić, ja chcę inny przycisk na T N T. No nie, znowu on. Mam przynajmniej na ciebie strzały. Jadę w ciebie strzelać, wsiul, nic mi nie zrobisz, gnoju, nic nie zdążysz mi zrobić. Jesteś zbyt łatwy do zaorania. Idź sobie. No idź sobie. Nie chce mi się z tobą walczyć. Ja chcę energię zachować na arcyzłosadnika, tudzież strzały chcę na niego zachować. Dobranoc. Tutaj mi nic nie zrobisz. Podejdź tu, no podejdź. No teraz mi nic nie zrobisz. Nawet nie dojdziesz do mnie. Zaorany jesteś. No i dziękuję, dobranoc. Idziemy, idziemy i ludzi zabijemy. O, jakaś jaskinia. Uhu, kolejny zamek, by się wydawało. Dobra, ty już gościu na dzień dobry mnie tylko wnerwiasz. O, nowy poziom. Dziękuję, dobranoc. Kto jeszcze? Wy. No wyjdźcie sobie, no jak mnie wkurzają, to jeszcze przywoływać, no zabijcie go czy coś. Bo jak widać chyba tylko ja to mogę zrobić. No spieprzaj czy coś, kurde mać. Już mi się nie chce w ciebie strzelać nawet. Dlaczego moje strzały nie trafiają w to coś? Halo? Wszystkie moje strzały omijają gnoja. No zabiję cię w ten sposób, no. Dobra, idź sobie w dupę wsać tego kilofa czy coś. To siekiera, nie kilof. Ja wiem, że jest różnica między axe a pickaxe, ale to jest język polski. <laughs> Dawaj skrzynkę, nie uciekniesz mi z tą skrzynką. O, to jest fajne. Obrażenia w walce wręcz trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, sześćdziesiąt jeden. No coś mi się zdaje, że to jest, proszę państwa, zdecydowanie lepsze niż ten zasrany młot. No, ulepszony na maksa i chyba nic więcej ulepszyć nie możemy, tudzież idziemy dalej. Gunwo mi zrobisz, krytykale same na twój łeb. Jeszcze ty! I fusroda. Jak na razie idzie w miarę easy, ale to nie znaczy, że reszta gry będzie aż taka bardzo easy. Kurde mać! Widać, że wszyscy chcecie dostać z tej samej broni naraz. Ci nie wiem, co robią, idą do środka ściany. O, znowu, no zabijcie go czy coś. Nie no, ja go zabiję. Niech sobie utknie, nie wiem, tutaj na przykład. Utknij, tak!
Wgliczował się! No i tu jest twój błąd, mordo! Błąd programistów i również błąd twojego istnienia w trybie natychmiastowym. Jeszcze trochę, dawaj, fajerwerki dawać, bo mi się strzały wszystkie skończyły i to trwa w nieskończoność, ale przynajmniej gunwiarz nic mi nie zrobi. Dawaj, critical hit in rozsru. Dziękuję, dobranoc. I trzeba było taki błąd robić, trzeba było robić taki błąd. Mogłeś po prostu iść naokoło, ale nie. No idź sobie, nie pomagaj im. Bo nic ci to nie da, tylko umrzesz przy okazji. A ty gdzie idziesz? Co ty robisz? Spieprza przed wszystkimi. Nie ma, mordo, walczysz razem ze mną. No i już nie żyjesz. U, kolejny teleport, ciekawe co jest tutaj. Jesteśmy na zewnątrz znowu, nie wiem czemu, ale okej. No do widzenia, kurde, zebrała się ch- chmara straży. Nie ma, wszyscy i tak zginiecie, nie wiem, o co wam chodzi. Po co nawet próbujecie? To nie ma sensu, wasze życie nie ma sensu. Zabijcie się szybciej, to będzie mi łatwiej po prostu przejść tą grę. No nie, no, no oryginalności trochę, przynajmniej trochę oryginalności. W ogóle zaskakująco on przeszedł przez tę beczkę, a nie zgliczował się. Co nie znaczy, że nie zgliczuje się na innych rzeczach. <laughs> Ja już znam twoje sztuczki i niestety one zbytnio nie działają. Trzeba znaleźć jakąś dobrą rzecz, na której może się zaklinować. Tylko że on się może zaklinować, nie ja. Kurde, on się tu zmieści, idź sobie. No idź sobie, daj mi przejść. Aha, tutaj nie wejdziesz, dobranoc. <laughs> Zanim zdąży mnie walnąć, to ja mogę tutaj wchodzić, zajebista taktyka. Jeszcze, no, no i jest orobiony. O nie, za dużo was. Za dużo was, za dużo was, za dużo was. Co to jest? Za dużo was. Co to był za gangbang? Tak być nie może. No za dużo was. W mordę jeża przecież F wciskam, no. No dlaczego ty idiotyczna postacio wchodzisz do tego ognia? Jesteśmy, nie wiem gdzie, prawdopodobnie może około momentu, gdzie ostatni raz zginęliśmy. Mam lepszy miecz oraz y, dwa życia obecnie. Więc mam nadzieję, że nie zginę znowu głupio. Tak jak na przykład za chwilę. Zamiast leczyć się, to ja czekam na idealny moment. I czasami aż za późno czekam na ten idealny moment. Jest godzina prawie jedenasta, więc wiecie, jak długo trzeba było to ogarniać, yy, czyli około godziny niestety, <laughs> żeby znowu tutaj dotrzeć. Co oni robią? Ja pierdzielę, sami się zabijają. Idioci. Mam ogólnie taką taktykę, że najpierw sru mieczem, potem uciekam i nie chcę walić z, ze strzały, bo strzałę chcę sobie zachować właśnie na te zasrane golemy, albo no właśnie na bossach. Kurde, ile was tu jeszcze będzie? Ja pierdzielę. Wszystko z, po to, żeby jakąś skrzynkę znaleźć. Jesus. Pod żadnym pozorem nie mogę sprawić, że będę w ślepym zaułku razem z jakimś potworem, a co gorsza, yy, oby jeszcze nie z większą ilością, bo to już wtedy po prostu jest bardzo nieprzyjemne rapidło.
Co to jest? Policja. O, tu jest na przykład dużo, więc trzeba uważać, trzeba uważać. Jeszcze szmata enchantować będzie. Właśnie mówię, hit i cofać się, hit i cofać się, ale też żeby nie przesadzić, więc trzeba leczyć w miarę możliwości za każdym razem, jeżeli życie jest poniżej połowy. A to dwóch magów jeszcze było, o ty. Ja ci dam dwóch magów, kuźwa, czasy się skończyły. Ja jeszcze trzeci, no nie, no to nie jest do was. To nie jest Hogwart. O, ja nie mam w ogóle życia, pomocy, ratunku. Właśnie dobrze, że teraz mam ten totem, sobie wziąłem zamiast tych fajerwerków oraz to na duszę. Bo w tym momencie leczenie jest po prostu najważniejsze. No Jesus, ile was tu jeszcze magików będzie? No kurde, wyskoczcie przez okno czy coś. Idziemy coraz wyżej. Ciekawe, kiedy w końcu będzie ten arcyzłosadników, bo ja chcę ich spać. Moi dziadkowie również, jakby nie patrzeć, jestem u dziadków i oni się raczej wkurzają, że gram tak późno. Eee, no i świetnie, kolejna zasadzka. A, o ty gnoju, wracaj tu. Wracaj, gnoju. Ale cię zajumie na łeb. Ale ja cię zniszczę. Pokonaj arcyzłosadnika, okej. To trzeba właśnie zrobić w tym momencie, trzeba pokonać gnoja. I trzeba uważać, ja mam ostatnie dwa życia. Leczyć się w każdej możliwości i omijać te zasrane kurde lasery. Kurde, szmata spami tymi laserami. No jak ja mam przed tym śmieciostwem uciec? No umrzyj. No nie, halo, o, nie, nie tam, nie tam, nie tam, z powrotem. Lecz się. Ja pierdzielę, on jest wciul trudny. On jest wciul trudny, dlatego że za każdym razem to są te zasrane jakieś lasery. No Boże święty, ja tu umrę, ratunku pomocy. To jest zbyt trudne. A ja nie chcę tego robić przez godzinę, no. Nie chcę wszystkiego od nowa przez godzinę robić, no przecież to jest popieprzone. Normalnie jak ja tego nie skończę dzisiaj, to to zrobię jutro, mam wywalone w tym momencie. No spier papier twoja mać. No będzie się szmata teleportować mi na złość. Won, po prostu won, błagam cię won. Bo nie wytrzymam tego psychicznie. Jak ja to zrobię za pierwszym razem, to to będą jaja normalnie. Bo jakimś cudem się jeszcze udaje, ale mam ostatnią szansę, więc jak spieprzę, to spieprzę i no roz. Więc lepiej, żeby nie spieprzyć w ogóle. Dobra, tego walić. I teraz uciekaj, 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 lecz się, lecz się, lecz się. Dobra, w ostatnim momencie. Teraz ty, wy, wy wypieprzać z platform w ogóle. Znowu mi się strzały skończyły, szybko czekamy, aż się podleczę. Bo już gnoje na mnie idą. Tak być nie może. Jesteśmy tak w ogóle na ostatniej prostej. Więc albo teraz, albo nigdy! Pier... nagrywam resztę jutro. Pamiętacie, jak powiedziałam, że nagram resztę jutro? No to dzisiaj jest jutro. I pamiętacie, jak ja powiedziałam, że nie mogę drugiego monitora podłączyć, dlatego że nie mam H D M I w drugiej karcie graficznej? No przez to nie mogłem zauważyć, że O B S w ogóle nie nagrał mi poprawnie gry i muszę całą walkę bossową przechodzić od k***a mać początku. Ale dobra, przynajmniej wam pokażę, w jaki sposób ja to ogarniam. Czyli na przykład, tutaj nie wchodzimy dalej. No spieprzaj gnoju na mordę. Zawsze się zwróciłam w zakichane T N T. I by się przydało wrócić tam na miejsce niestety. A dokładniej mówiąc na to oto miejsce, bo mnie gnój wtedy po pierwsze tam nie trafi, tylko ja go wtedy nie trafię, ale nie szkodzi. On wtedy sobie właśnie pójdzie na inne miejsce i o to właśnie chodzi.
Że gnój na inne miejsce będzie patrzył, zanim mnie zauważy, to ja już go zabiję. No i pierwsza część z bossa załatwiona, ale jest jeszcze druga część bossa, więc trzeba uważać. No i to samo znowu, trzeba uważać. Tak na przykład jak są takie lasery, to trzeba jak najszybciej kucać, albo po prostu fuck, uciekać od tych laserów. Trzeba od gówna uciekać. Ła! Ja pierdzielę! Jak to mocno mi zeżarło, ale dobra. Mam wszystkie życia ogólnie, nie licząc oczywiście tego, które mi się udało przed chwilą stracić. Bardzo szybko to niszczymy. Ła! Aaaa! Dobra. No nie, akurat w tym miejscu! Szmato w mordę kopana! Ja pierdzielę! No to teraz będzie mi szmata, kurde, udawać, że, że mnie zabije. Sorry mordo, ale gówno prawda. W tym momencie gówno prawda, w tym momencie kurde giniesz. Stąd nie trafi niestety szmatę, ale nie szkodzi. Teraz trzeba zapierdzielać po prostu najszybciej jak się da! Tylko że ja wciskam k***e! Czemu to nie działa? Dobra, jeszcze trochę, nie mogę tego spieprzyć, bo było po prostu oszustwo absolutne. Leczyć się jak już, leczyć się! Bo już wygrywamy w tym momencie! Tak! Jeszcze level przy okazji nowy. Hatfu ci na maskę, szmato! No! I teraz będzie jakaś cutscenka, tylko musimy podejść tutaj po szlamie, bo se chyba morda uciekła. Szkoda tylko, że nic to tej osobie nie da. No siema, co tam? Hm? No coś ci ta różdżka nie wychodzi, mordo. No i sru, nie ma różdżki. Artyzosadnik, wróg osadników, no to można było się domyśleć, został pokonany. W końcu! Skoro został pokonany, to czemu on dalej żyje? Halo, proszę to naprawić. Oho, idą go załatwić. Wspaniali bohaterzy, uratowali świat. No jasne, że tak. Zwyciężyli nad złem. No jelo, i świat uratowany, i balanga. <laughs> Oczywiście, że dzięki mnie. No i dzięki oczywiście również widzom, którzy oglądali tą serię. I jak Until It Wasn't? Halo, co się dzieje? Jak był pokój, to jest spokój, a nie. To za oszustwo. Proszę zatrzymać ten, kurde, pokój, bo ma ten pokój być. Proszę nie sprawiać, że jest kolejna osoba, którą trzeba zajebać. Ale nie, no to pewnie trzeba będzie zrobić w takim razie w D L C. Ale to oczywiście, jeżeli będziecie chcieli właśnie to D L C, żeby ograć na kanale i również są jeszcze dodatkowe poziomy, jest pięć dodatkowych poziomów z Minecraft Dungeons, jeżeli chcielibyście, żeby je ograć. A poza tym to już praktycznie skończyliśmy Minecraft Dungeons jako pierwszą grę, którą oficjalnie skończyliśmy bez przerywania serii na kanale, co jest bardzo ciekawe. Także jeżeli wam się ten odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy obejrzeliście wszystkie odcinki, albo czy chcecie zrobić właśnie te sekretne pięć poziomów, albo właśnie D L C do Minecraft Dungeons. Jeżeli nie chcecie przegapić innych fajnych filmów, które pojawiają się w środę, piątki i sobotę, to zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem. Tutaj macie inne fajne filmy do oglądania. Zapraszam na mojego Facebooka, link w opisie. To na dzisiaj tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnych produkcjach.